Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu pragnę poruszyć temat błędów. Naszych najnormalniejszych codziennych błędów. Na pewno znasz to uczucie, kiedy wyraźnie i świadomie w sobie dostrzegłaś lub dostrzegłeś, że widzisz, że teraz widzisz, że to, co wybrałaś lub wybrałaś dla siebie albo dla życia, nie było, nie było najlepsze. Nie było tym, za co dziś jesteś dumny lub dumna, albo zadowolony lub zadowolona sama z siebie. Każdy zna to uczucie zawstydzenia i myślę, że ty też. Albo kruchy, żalu lub jeszcze jakiegoś innego uczucia głęboko w sobie, które, które pokazało się po tym, jak było wyraźne dla ciebie, że to, co wybrałaś lub wybrałeś, tak naprawdę było błędem z punktu widzenia twego tu i teraz. Ja jestem przekonana, że ty jesteś tego świadoma lub świadoma, że wszyscy robią te błędy. Każdy tutaj nieświadomie, bardzo często nieświadomie wybrał to swoje niższe ja. To coś, co nie było świadome lub świadoma, że, że mu nie robi dobrze.
Każdy z nas doświadczył w sobie to uczucie żalu i często kruchy w sobie, że, że nie postąpił inaczej, że nie wybrał czegoś innego. Bo ta szansa stworzenia czegoś wtedy innego była ważna. Dlaczego o tym mówię? Mówię to tylko dlatego, że błędy, w cudzysłowie błędy, to są bardzo ważne momenty naszego życia. Te duże błędy to nasze największe lekcje. Lekcje, w których umiemy odkryć, że życie jest szansą, że życie nam możliwości daje, że życie jest tu i teraz i że życie czasami nam te szanse znowuż daje, a my umiemy je świadomie wykorzystać, jeśli świadomi tego jesteśmy, co było błędem, a co było szansą, co było lekcją w tym i co było niewykorzystaną szansą. Jeśli my tego świadomi jesteśmy, to następną szansę umiemy przyjąć z otwartym sercem. Tylko żeby to móc zrobić, ważne jest świadomym być tego, co nie zrobiło nam ani życiu dobrze. Życiu tego, życiu, którym jesteśmy lub życiu, które jest wokół nas. Z powodu tego wyboru, którego często Na głośno lub głęboko w sobie nazywamy błędami. Te niewykorzystane szanse, w cudzysłowie błędy, te ważne lekcje dla duszy naszej, dla istoty, którą jesteśmy, są również skarbem i mogą być drogocennym klejnotem w nas, jeśli my to, co nazywamy, nazywamy błędem, przyjmiemy i najwyższą prawdę, to co drogocenne się za tym kryje, odkryjemy, a resztę puścimy i odpuścimy, tak jak w tym momencie najlepiej umiemy. Życie szanse nam daje i często wiele, ale nie zawsze w tym, co szansą nie jest. To wyższe piękno i jak i to niższe w tym widzimy. Nie zawsze w tym, co szansą jest, umiemy odkryć ją, otworzyć się na ją i przyjąć, ale dojrzewać w sobie do tego wyboru umiemy, jeśli my będziemy w cudzysłowie robić błędy. Nie żeby je robić, tylko żeby odkryć, jakim uczuciem jest w nas, jakie konsekwencje sobą przynosi ten żywy cień i wybór tego, co nie jest najlepsze dla nas. Nie tylko to, bo jest coś o wiele więcej.
Skarbów. Jest o wiele więcej skarbów, które się za tym kryje, gdyż dostrzeganie głęboko w sobie, że my również nie jesteśmy perfektni i rob-, mamy słabości, umiemy robić błędy i robimy błędy. To rozwija i umie mocno rozwinąć piękną postawę w nas, która pełna zrozumienia patrzy na wszystkich, którzy się we wewnętrznym świecie z czymś borykają lub nie wiedzą, bo nie dojrzali, dojrzeli jeszcze do czegoś wyższego i nie umią tego czegoś wyższego jeszcze dla siebie i dla życia, którym są lub którego cząstką są, wybierać tylko to, co ból przynosi. Daj nam głęboko w sobie poczuć, że to nie było najlepsze dla nas. To, to jest bardzo ważna lekcja, która umie nam oczy na coś całkiem innego otworzyć. Tylko te momenty takiej głębokiej refleksji i głębokiego w nasz, w cudzysłowie, błędny wybór doświadczenia umią nam drogi do innego świata, do innego piękna otworzyć i w tym umie rosnąć i rozwijać się. Po-, postawa nasza pełna piękna, uczucia, współczucia, zrozumienia i pokory. I to jest skarb w każdym z nas bardzo drogocenny. Błędy w cudzysłowie to lekcja.
w których jeśli rozwiniemy się poza ich ograniczenia, poza ich ramy, aż do wdzięczności, aż do naszego głębokiego piękna, są błogosławieństwem. Nie tylko dla nas, ale dla całego świata, w którym my żyjemy, jesteśmy. Bo to, to błogosławieństwo w to życie przynosi, którym my głęboko w sobie, w świetle tego, w cudzysłowie, błędu cienia jesteśmy. Głęboko w sobie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i ufam, że własne błędy, które pamiętasz, dziś będziesz umieć świadomie ukochać, a w tym siebie i to, co się kryje za tym, drogocenne, bo to prowadzi Ciebie, jak i to życie wokół Ciebie do głębszego piękna i do nieba. I to nam wszystkim życzę. Do usłyszenia. Do wkrótce. Ewa.